Dzień dobry wszystkim, z tej strony grupa ZarFund Polska. Posłuchaj uważnie, bo powiem Ci teraz coś, czego jak dotąd nie powiedział jeszcze nikt na temat programu Norde Bank. Mianowicie mam na dzisiaj dwie wiadomości. Jedną złą, drugą dobrą. Złą wiadomość już prawdopodobnie znasz. Norde Bank to scam, nie wypłaca pieniędzy, temat uważam za zamknięty. Jeśli jednak straciłeś w tym hypie swoje pieniądze, to mam również dla Ciebie dobrą wiadomość. Ale pozwól, że zacznę od początku. Otóż jakiś czas temu nagrałem wideo na temat Norde Banku, ponieważ program ten dobrze się zapowiadał i podobał mi się. I w tym wideo powiedziałem głośno i wyraźnie, że nie jest to żaden bank i że program ten upadnie z wielkim hukiem, tak samo jak upada każdy inny hype. Było to dla mnie oczywiste, jednak splot wydarzeń spowodował, że Norde Bank upadł dosyć szybko. Niedawno na stronie pojawiły się trudności techniczne, natomiast po czarnej serii z ostatnich tygodni ludzie bardzo łatwo wpadli w panikę i wcale się nie dziwię, stracili zaufanie i odwrócili się od Norde Bank. I tak Norde Bank zagościł na naszym ponurym, hype'owym cmentarzysku. Jednak, jak ciągle powtarzam, od samego początku było wiadomo, że tak właśnie będzie. Na szczęście osoby z mojego zespołu działali tutaj rozsądnie. Może nie wszyscy, ale prawie wszyscy stosowali się do moich zaleceń, dlatego strat nie ma tak dużo. Ja osobiście wyszedłem na plus, a nawet całkiem dobrze zarobiłem jak na tak krótki czas, dlatego postanowiłem te pieniądze oddać w prezencie tym, którzy ponieśli straty. Po prostu dam Ci moje pieniądze. Każdej osobie, która była zarejestrowana bezpośrednio z mojego linku i która wpłaciła do programu przed 1 kwietnia. Warunek jest jeden. Jeśli działałeś w planie Real Estate lub w planie Startup, to nie mam dla Ciebie bonusu, ponieważ od początku wszystkim mówiłem, aby nie działać w tych planach. A część osób straciła pieniądze tylko dlatego, że nie posłuchała tej prostej rady. Natomiast wszystkie osoby, które zarejestrowały się z mojego linku, wpłaciły pieniądze przed 1 kwietnia, zainwestowały w plan leasing lub w plan factoring i poniosły straty, te osoby dostaną dziś ode mnie prezent w postaci czystej gotówki. I nie ma tu żadnego haczyka, po prostu zrobię Ci przelew i tyle. Obliczyłem, że mój całkowity zysk z tego programu pokryje mniej więcej 25% Waszych strat. I tyle ode mnie otrzymasz dzisiaj w prezencie.
Mam przygotowaną listę moich poleconych. Pieniądze wyślę Wam w postaci bitcoinów. Dzisiaj otrzymasz ode mnie wiadomość e-mail z dokładnymi informacjami. Jeśli uważasz, że to dobry pomysł, to oczywiście łapa w górę. I tyle odnośnie życia i śmierci programu Norde Bank. Pieniądze to nie wszystko. Oczywiście są potrzebne, ale jeśli chciwość nie odbiera nam rozsądku, to wtedy postępujemy mądrze i krok po kroku budujemy swoje imperium i wtedy są pieniądze, jest poczucie bezpieczeństwa, stabilizacja, spokojny sen. I wszystko jest na swoim miejscu. Ja dziś mogę pozwolić sobie na taki bonus, bo tak naprawdę Norde Bank był dla mnie raczej rozrywką i dodatkiem. Na co dzień działam w biznesach długoterminowych, znacznie bardziej bezpiecznych, gdzie wiem, że jutro, pojutrze, za miesiąc, za rok mogę mieć stałe, regularne dochody i to daje mi stabilizację. W tych biznesach nie ma po kilkadziesiąt procent zysku miesięcznie. Ale teraz pomyśl chwilę i zdecyduj, co tak naprawdę jest dla Ciebie lepsze. Lepsza jest strata dziś, czy lepsze są stabilne dochody w dłuższej perspektywie? Pamiętaj, aby uczyć się na błędach i wyciągać wnioski na przyszłość. W Norde Bank była dobra zabawa, teraz jedni liczą zyski, inni liczą straty. Życie toczy się dalej. Pamiętaj, że hype to tylko hype. W każdym programie hype robimy wyłącznie puste obroty finansowe, które mogą przynieść zysk i to duży zysk, ale jest to zabawa na pograniczu hazardu. Jeśli chcesz inwestować w konkretny biznes z rewelacyjnymi perspektywami na przyszłość, jeśli chcesz budować swój dochód w poważnych projektach, znacznie bardziej bezpiecznych i stabilnych, napisz do mnie jak najszybciej, bo właśnie startuję z czymś naprawdę potężnym, z czymś, co raz na zawsze może odmienić Twoje podejście do zarabiania w internecie, inwestycji w internecie i biznesu online. Zatem głowa do góry, bo najlepsze jest dopiero przed nami. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.